Ja, zamknięta w sobie, straciłam całe poczucie własnej wartości. Ja nigdy w całym życiu nie zaznałam miłości. Jak uwierzyć, że kobieta kocha mnie, gdy ja nie rozumiem, czy miłość jest. Kochanie, dlaczego złego chronisz mnie? Wiem, że pomagasz mi, jak tylko możesz, żeby moje marzenie brać muzykę spełniło się. Wiem, że ciągle odrzucałam wyznanie Twojej szczerej miłości, kochanie. Wiem już, że zakochałam się w Tobie. Moim błędem jest, że nie potrafię Ci tego wyznać. Ukrywam dlatego, że dziewczyna zajęła serce me. Chciałabym cofnąć czas, żebyś tylko żyła, był tu przy mnie cały czas. Jak zrozumieć, jak zrozumieć, czym jest miłość? Lecz już żadna siła czy spełnienie naszych marzeń nie wróci życia ci. Kiedy spotkało mnie tak wiele złego, utonęłam w traumie i depresji. Myślałam, już nic nie pomoże mi. Moje serce było złamane, całe w ranach i cierniach. Wtedy właśnie ty byłaś przy mnie i szczerą miłością. <clears throat> Naprawiłaś serce mi, <clears throat> ocierałeś dłońmi moje łzy. Dziękuję ci, kochanie. Nigdy nie kochałam tak żadnej kobiety jak ciebie. Oddałabym ci całe moje serce i własne życie, żeby tylko twoją żoną w niebie być. Tak, tęsknię po nocach, nie śpię, brakuje mi ciebie, bym mogła zasnąć. Jak zrozumieć, <clears throat> czym jest miłość? O nie, ja nie mogę uwierzyć w to, że nie ma cię, kochanie. Nie wyobrażam sobie stracić cię. Kocham cię, moja wizjo. Ty znałaś mnie na wylot, bez słów. Doradzałaś mi, co robić, by być perfekcyjnym muzykiem. Ty przytulałaś mocno mnie, ocierałeś dłońmi każdą mą łzę, trzymałaś za rękę mnie. Kiedy spadałam z bólu <clears throat> na samo dno. Dzisiaj brakuje mi Twej pomocy na każdym kroku, w każdej sprawie, skarbie. Dzisiaj taka bezgranicznie samotna. Brakuje mi kobiecej miłości, aż umrzeć z cierpienia chcę, bo nie mogę całkiem sama wszystkiego osiągnąć bez mej muzy, inspiracji do pisania, którą byłaś ty. Dzisiaj błagam o śmierć. <clears throat> Kochana, chcę w niebie wyznać, że ja też kocham cię. Ukrywam dlatego, że dziewczyna zajęła serce Chciałabym cofnąć czas, żebyś tylko żyła i była tu przy mnie cały czas. Jak zrozumieć, jak zrozumieć, czym jest miłość? Rzecz już żadna siła czy spełnienie naszych marzeń nie wróci życia ci. Kiedy spotkało mnie tak wiele złego, tonęłam w traumie i depresji. Myślałam, już nic nie pomoże mi. Moje serce było złamane, całe w ranach i cierniach. Wtedy właśnie ty byłeś przy mnie i szczerą miłością naprawiłeś serce mi. Cierłeś dłońmi moje łzy. Dziękuję ci, kochanie. Nigdy nie kochałam tak żadnej kobiety jak ciebie. Dodałabym ci całe moje serce i własne życie, żebym tylko twoją żoną w niebie być. Tak tęsknię po nocach, nie śpię, brakuje mi ciebie, bym mogła zasnąć. Jak zrozumieć, jak zrozumieć, czym jest miłość? O nie, ja nie mogę uwierzyć w to, że nie ma cię, kochanie. Nie wyobrażam sobie stracić cię. Kocham cię, moja wizjo. Kocham cię, moja wizjo.